Szykujemy się, jeszcze się sezon na suma nie zaczął, ale już trzeba powoli się szykować, planować, nowość zupełna, także no jestem ciekaw, jak to będzie działać, nie? Rzeszów osiedle, także jakby ktoś chciał... No otwieraj.
Myślisz, że tak, myślisz, że tak możemy wejść?
Nie, nie, nie można.
Zamknięte.
Pchnij, kochanie. No nie chcę pytać, co wy tu robicie, a tutaj co to jest?
Moje budy. Woda.
A. Będziecie ciekawi, co ja tutaj dowaliłem. Ryby, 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 witajcie. Dzisiaj nietypowo, bo z operatorem kamery, jakim pięknym operatorem, zobaczycie później, ukradkiem. Słuchajcie, film nietypowy, yy, nagram wam takie troszeczkę daily. Yy, jeszcze tego nie robiłem. Dzisiaj zaznaczam, łowienia ryb raczej nie przewiduję. Musimy załatwić kilka spraw, ale związanych z rybami. Yy, dzisiaj jest sobota. Odwiedzimy dwie firmy, które są dzisiaj dla pracowników i dla klientów zamknięte. Specjalnie dla nas się otworzą, żebyśmy okiem kamery podejrzeli to i owo. I zdradzę wam kilka newsów, które będą miały miejsce no i w tym sezonie, i w najbliższym czasie. Także zostańcie ze mną. Na razie zmierzam w kierunku Rzeszowa. Na razie mamy słońce, ale to się zmieni, bo chmury są takie, że po prostu iskry lecą. sześć stopni na zewnątrz, godzina po czternastej, bo tak na lajcie to zrobimy. Zapraszam w tym nietypowym filmie. Jedziemy! Dwie minuty do celu. Pierwszą firmą, którą dzisiaj odwiedzimy wspólnie, jest to firma Anmur. Może tej nazwy nie wszyscy kojarzą, ale na pewno kojarzycie markę tej firmy, która, którą są pontony Nawi Poland. Słynna na całą Polskę. Pokuszę się tutaj o stwierdzenie, najlepsze pontony, jakie są na rynku. Jedziemy wybrać, mówię my, bo jestem z Kasią tutaj, moim operatorem i późniejszym kierowcą. Jedziemy wybrać ponton na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Prawdopodobnie, powiem wam już, zdradzę, że może to będzie katamaran, także tu was zaskoczę. Resztę na miejscu, nie przedłużając z auta. Do zobaczenia u Pawła. No minuta do celu. Taką wąską drogą się dojeżdża. Ruch. No i jestem. Patrzcie, już łódeczki stoją. Jest chyba i główny... A jest, Paweł. Główny sprawca zamieszania. Troszkę pod górę. I taka łódka tutaj stoi, zobaczcie. O. Wchodzimy do pierwszego budynku. Dzień dobry. Ale zapachy. Jesteśmy już tutaj w tym pierwszym budynku. Yy, omówiłem z Pawłem wszystko co i jak, więc tak, no tutaj nie chcę wam pokazywać, bo to jest takie pomieszczenie typowo do pracy, więc jest mały nieład artystyczny, no ale na tym to polega. Nie przyjechaliśmy do sklepu, tylko bezpośrednio do producenta. I już wam zdradzę, co jest, bo tutaj widzicie, są ułożone po kolei pontony, yy, a na samym dole, o tutaj niedokładnie widać, ale pójdziemy do innego pomieszczenia, to wam pokażę, jest katamaran. I coś takiego No, na ten sezon Paweł proponuje, żebyśmy spróbowali. Nowość zupełna, także no jestem ciekaw, jak to będzie działać, nie? A jeżeli nie interesują was katamarany, tylko pontony, no to Nawi Poland przecież już tą firmę doskonale znacie, bo zawsze jak były targi, czy to w Poznaniu, czy to we, oni na wszystkich byli, to przyjeżdżali, przychodziłem tam na stoisko, robiliśmy firmy, nawet na takim pontonie <laughs> żeśmy pływali na alejkach, nie? Są małe, duże i tak dalej, my taki raczej trzymetrowy będziemy mieć, jak coś takiego jak tam na górze jest, żeby trzy osoby weszły. No i tutaj tyle, idziemy na górę. Najpierw byliśmy tam, w tym pierwszym to auto stoją. I jest ten katamaran, zobaczcie, tak to wygląda. No czym to się różni od pontonu klasycznego? Yy, o tutaj macie dla odmiany ponton. No przede wszystkim, że tutaj widzicie jest zabudowany ten przód tą komorą, w której jest powietrze, a tutaj nie ma. Jest deska taka ukośna i są jakby dwie osobne, nie wiem czy to się burty nazywa, czy jakby jakoś to nazwać. Tej poduszki nie będzie, bo to za wysoko. I tak samo sztywny tył jest, widzicie, do którego będzie silnik podpięty. Tylko to jest wersja dwa dwadzieścia. My będziemy mieć większy zdecydowanie taki raczej jak ten ponton, to jest trzy chyba czterdzieści z tego co mi Paweł mówił, nie pamiętam, ale coś takiego. Tak, żeby trzy osoby weszły. Dwie takie ławeczki będą, jedna na dziobie będzie siedzieć. No i popatrzcie, takie coś wam pokazuję, nowość zupełna. Nie widziałem tego jeszcze wcześniej nigdzie i sam chętnie to przetestuję. No bo wiecie, nam tak naprawdę ten ponton jest potrzebny po to, katamaran właściwie, albo ponton, jak tam możecie nazywać jak chcą, bo chcemy te wywózki uskutecznić za sumem w tym roku, także no szykujemy się. Jeszcze się sezon na suma nie zaczął, ale już trzeba powoli się szykować, planować, kombinować i tak to będzie wyglądać. Tutaj są wiosła przyczepione w tym pontonie, ale yy, my będziemy mieć silnik, bo na Wiśle to niestety, jak wiecie, za bardzo wiosłami nie opędzę. To by było na tyle pierwszego nagrania, co jak powstanie ponton, on gdzieś tak będzie za... Przepraszam, katamaran, bo to nie będzie jednak ponton, tylko ustaliliśmy z Pawłem, że to będzie katamaran. Yy, to będzie gdzieś marzec, pod koniec marca, myślę, na początku kwietnia wam go pokażę, zaprezentuję, zobaczycie jak to pływa. Teraz zostało mi jeszcze do załatwienia silnik elektryczny, przynajmniej, a jak nie spalinówka na Wisłę, bo on będzie, jego główną zaletą i zadaniem będzie w tym momencie do wywózki po prostu zestawów sumowych będzie służył, także nam jest potrzebny do tego, więc potrzeba silnik, akumulator, będę to ogarniał, mam miesiąc spokojnie czasu. No i myślę, że urozmaicie to i wasze spojrzenie na filmy. A teraz koniec tego tematu, do niego wrócimy, a teraz jedziemy w drugie miejsce, jedziemy do największej w Rzeszowie, do największego, najlepszego, śmiem twierdzić subiektywnie, studia filmowego, Podkarpackiej Grupy Filmowej. I na miejscu będą trwały nagrania do takiego wywiadu, teledysku, coś takiego. Nie zdradzę wam jeszcze co, ale pokażę was, zabiorę was ze sobą. Zobaczycie, jak to będzie nagrywane.
I też linka wam do tego teledysku dam, jak powstanie, to zobaczycie, co tam się od Janie Pawliło. Teraz już jest ciemno, no bo wiecie, godzina niby siedemnasta dwadzieścia siedem jest, bo trochę nam zeszło, ale no już po prostu zima, no to ciemno. Także widzimy się na miejscu na Boja Żeleńskiego w Rzeszowie. pięć minut i jesteśmy. No dojeżdżam, niewiele na razie widać, ale musicie mi uwierzyć, że to jest tutaj po lewej stronie, tam jest nawet...
Przecież na górze.
Widać, widać, nie? No. Także tu. Także tego. No jest tabliczka, Podkarpacka Grupa Filmowa. Także zajmujemy miejsce na parkingu. Lecimy. O, jeszcze Kasię wam dzisiaj nie, nie pokazałem. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry.
Ale słabo cię widać. Może w świetle dnia. Może, no.
Później będzie lepiej.
Jesteśmy. No otwieraj.
Myślisz, że tak, myślisz, że tak możemy wejść?
No otwieraj. Nie, nie, nie można, Kasia.
Zamknięte.
Pchnij, kochanie.
No zamknięte. Nie chcą nas wpuścić.
To zadzwoń.
Ale pod gdzie?
Powiedz, halo, tu Kasia. No, naciśnij.
No nie widzę nawet.
A ile masz przycisków?
No ile? No?
No ile?
No ile?
Naciśnij byle co. Nie tu.
No gdzie?
Tu.
<laughs> To nie ma przycisku żadnego. No podświeć no.
No coś nacisnęłaś. Czekajcie. No.
Jest. Wzorcownia i bez opisu. Dajemy bez opisu.
No i co? Kasia, jaka to jesteś dość silna.
<laughs> Trzeba zapukać.
Myślisz?
No pukaj, pukaj, no.
Korzystając z chwili czasu, jak czekamy, żeby nam ktoś otworzył, pokażę wam jeszcze, tutaj jest peron. Yy, zaraz, o ja tu z tych schodków nagrywam, Rzeszów Osiedle. Także jakby ktoś chciał, może przyjechać tutaj pociągiem. Bardzo fajnie. Mogliśmy, Kasiu, widzieć, skorzystać z tego. A tak to ty, biedna, będziesz musiała prowadzić.
No.
No chyba że chcesz, żebym ja prowadził w drodze powrotnej.
Nie, bo ja mam tylko prawo jazdy powrotne.
Aha. Dobrze cię mam, strasznie się cieszę. Wiesz, że jesteś wspaniała?
No. To prawda.
Uwaga.
Tam, ta, ta, tam. Tam, ta, ta, tam.
Alarm się włączył. Jest, uratowani.
Siema.
Hello. Jestem już w środku, nie ma jeszcze głównego sprawcy zamieszania, czyli Grześka, ale jak tylko przyjdzie, to nie omieszkam się wam pokazać. Nagram za ten czas, jak go nie ma tutaj, nie będę im szperał i w ogóle dotykał, ale tak mniej więcej wam pokażę. Tutaj są jakieś regały, to mnie w sumie nie musi być widać do tego, nie? Regały ze sprzętem, zobaczcie, z obiektywami, stół do ping-ponga, rzutki. Zaczniemy od zaplecza. Tutaj trwa sesja teraz fotograficzna, produktówka, więc są światła włączone, porozstawiane. Tutaj jest ta, jak się ta rama nazywa? Cyklorama. Tutaj pewnie będziemy z Grześkiem nagrywać przemówienie. Są też światełka. Pokażę wam później Kasia nagle z backstage'a, jak to będzie wyglądać. Tutaj macie green screena. Jakby ktoś potrzebował, to też można takie ujęcia zrobić. No i generalnie dużo miejsca, sprzętu. To, co niedźwiadki lubią najbardziej. Koszulki, zobaczcie. To pewnie Grzesiek tu przytargał. No, on ma takie pasje i ja. A Kasia tu. O, idą, idą.
Hop, hop, dzień dobry, cześć.
Hop, hop, cześć, cześć.
Cześć.
Hello.
Hej. Cześć.
Cześć, Kasia.
Jeszcze raz.
Dwa razy.
Cześć.
Cześć, Łukasz.
Klaudia.
Cześć, Maciek.
O ja pierdolę.
Hello, cześć.
Siema, cześć.
Siema. No i to jest sprawca o, zamieszania. Słuchajcie, tutaj Grzesiek mi jeszcze powiedział, bo to taka kotara była, że tu jest jakiś pokój zabaw.
Nie.
No jest, rzeczywiście.
O, jak ładnie.
I to jest geniusz mojej Kasi, nie? Kasia mówi, słuchaj, weź tą kanapę do biura, nie? To w biurze będzie pasować, nie?
Aha, bo to w domu miałeś.
Wziąłem ją, przyniosłem tutaj. O, w końcu się pozbyłam tej kanapy, kupujemy nową kanapę, nie?
A tu Kasia, sprawca zamieszania.
<laughs> Telewizor z domu.
No nie chcę pytać, co wy tu robicie, a tutaj co to jest?
<laughs> Moje budy. Woda.
A, woda, tak?
Tym razem woda.
Aha, czyli coś może też być innego.
Może. <laughs> Patrzcie tu.
No, przyjemnie.
Założyłem się z takim kumplem, że nie kupię kur.
No.
Kupiłem kury i dostałem. Nie? To jest w sumie najśmieszniejsze. <laughs>
Pięknie.
O, mamy nowe N B A, jak można to.
O kurde, a to konsolę nawet widzę, Xboxa.
No, jeszcze się nie dorobiliśmy piątki.
Nie no, powiem ci, że super, bardzo mi się podoba. A tutaj zobaczcie.
Wersja europejska,
To jest, jak ktoś nie wie, nie jest z Rzeszowa, to jest ten pomnik czynu rewolucji, Wielka C, o którym wam czasem wspominam na filmach.
który niestety był pomysł, żeby wyburzyć jakiś czas temu, więc parę lat temu przygotowałem takie projekty jakby przebranżowienia pomnika, żeby nie był już czynu rewolucyjnego, tylko wersja europejska, wersja rzeszowska, wersja katolicka.
Tak.
No jesteśmy na Podkarpaciu, tak? <laughs>
Teraz nagrywam.
Teraz. Teraz tak.
Możesz powiedzieć, czy się denerwujesz.
Delikatnie, no nie, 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 że się denerwuję, jestem podekscytowany. Naprawdę. Jestem w ogóle zaszczycony, że przyszło mi siedzieć w takim punkcie, że wyglądam dobrze. Możesz tam pokazać?
No bardzo dobrze wyglądasz.
Tam pokaż. A teraz dobrze? Także no, bardzo, jest, bardzo się czuję bardzo przyjemnie.
Dobrze wygląda, nie?
No?
No. Co w ogóle w tym budynku? Nie wiem, czy słyszałeś?
Tak?
Że mówił, że tam idzie...
Lata temu. Dla tytoniu?
Nie dla kosmetyków.
A, dla Sony.
Dla Sony już, no.
O.
Branża kosmetyczna.
Dobra, tą kamerę proszę. E, nie jest, nie ostrz na zoomie, bo to nie jest...
A to nie jest zoom, to znaczy to jest
Łukasz
Aha, dobra.
taki, wiesz...
podkręca wąsa, żeby lepiej wypaść.
Okej, nie? Dobra! Szanowni Państwo, cisza na planie.
Brzuch. Brzuch gotowy, wciągnięty.
<laughs> Yy... Okej, yy, ustawię...
Tą kamerę proszę.
Dobra, Michał, ale co? Macie patrzeć na mnie, czy...
Tak.
Pokażę wam to jeszcze, jak z drugiej strony wygląda.
No tak się przyznać, ale inspirację do tego złapałem od Wędkarska T V, tak?
Tutaj jest jedna kamera na zbliżeniu, tam jest druga kamera i tam można siebie podglądać na telewizorze.
Bo tam robią coś takiego, tak. Yy,
Także jak tutaj są nagrywane też różne teledyski hip-hopowe i nie tylko, które tu się już odbyły, także fajne, ciekawe, nowe doznanie.
Zrobił na ja, tak?
A niedługo ten film, który dzisiaj tutaj nagraliśmy, zobaczycie na kanale, nie wiem czy Podkarpackiej Grupy tutaj filmowej, czy jakimś innym. Po prostu wam go udostępnię, bo na pewno będziecie ciekawi, co ja tutaj dowaliłem. Słuchajcie, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego daily vloga. No mam nadzieję, że wam się podobało. Wiem, że tak troszeczkę enigmatycznie, troszeczkę wam nie dopowiedziałem. Troszeczkę rzeczy będzie... Musicie mi dać kredyt zaufania, jak to zwykle bywa. Zobaczycie, wszystko wam podeślę i wszystko będziecie mieć wyprostowane. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. A nowy film jak zwykle piątek dziewiętnastej, bo zaczyna się w piątek dziewiętnastej na kanale Łowca. Ostatni raz na dzisiaj zaznaczam.
Lucio, nawijasz jak na koniec reklamy suplementów albo leków.
Dziękuję.
<laughs>
Ostatni raz na dzisiaj zaznaczam, bo jeszcze może moja noga tutaj powstanie. Aha, bo to miałem wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, ale już nie tym razem. Ryby, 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 cześć!
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.